Jeszcze się tam żagiel bieli chłopców, którzy odpłynęli. Nadzieja wciąż w serc kapeli na berberku cicho gra. Bo męska wiatr być daleko, a kobieca wiernie czekać, aż zrodzi się pod powieką inna łza, radości łza.
Dla sympatycznej panny Krysi z turnusu trzeciego od przystojnego pana Waldka Pucio, Pucio. Jesteśmy na wczasach w tych góralskich lasach, w promieniach słonecznych opalamy się. Orkiestra przygrywa skocznego begina. To nie twoja wina, że podrywam cię.
Dzisiaj już nie wyobrażamy sobie tego ostatniego dnia bez koncertu w oknie Teatru Polskiego. Wiemy, że lubicie, kiedy zamykamy tą ulicę i spotykamy się wszyscy. To jest też okazja, żeby podziękować wszystkim, którzy zaangażowali się w to, że te Dni Bielska-Białej kolejny raz tak wyszły, bo wasza frekwencja o tym świadczy. Dziękuję wszystkim mieszkańcom, którzy się zaangażowali. Dziękuję wszystkim instytucjom kultury. Życzę wam kolejnego wspaniałego wieczoru w naszym pięknym mieście Bielsku-Białej.
Teatr wchodzi w stutrzydziestopięciolecie swojego istnienia. Wobec tego ten sezon będzie rzeczywiście bogaty i w premiery, i w inne wydarzenia. Dzisiejszy wieczór, jak skonstatowaliśmy z panem prezydentem, jest już piątym, więc mamy do czynienia z małym jubileuszem tego stutrzydziestopięciolecia, bowiem pięć lat naszej obecności na balkonie Teatru Polskiego razem z państwem jest swego rodzaju jubileuszem.
Szepnę skrycie, ogrzycie, kocham cię, kocham cię, kocham cię nad życie. Choć barwy ściemniasz, choć tej wędrówki mi nie uprzyjemniasz, choć się marnie odwzajemniasz. Kocham cię życie, kiedy sen kończy się, kończy się, kończy się o świcie, a ja się rzucam z nadzieją nową na budzący Się dzień.
Wojciech Młynarski, mój tata, był poetą polskiej piosenki. Chociaż nie lubił być tak nazywany, wolał być nazywany po prostu tekściarzem.
Jeszcze w zielone gramy, jeszcze nie umieramy, jeszcze któregoś rana odbijemy się od ściany, jeszcze wiosenne deszcze obudzą ruń zieloną, jeszcze zimowe śmieci na ogniskach wiosny spłoną, jeszcze w zielone gramy, jeszcze wzrok nam się pali, jeszcze się nam pokłonią ci, co palcem wygrażali. My możemy być w kłopocie, ale na rozpaczy nie, jeszcze nie, długo nie.
Lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już, pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać myśląc, czy, czy nie stanie w nich czasami ta dziewczyna z warkoczami. Lubię wracać w strony, które znam, po wspomnienia zostawione tam, by się przejrzeć w nich, odnaleźć w nich choćby nikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz.
Wiemy, jakie są realia, z jakich kart się składa talia i nawiązać pora nić porozumienia. Zarzucają mi negację i wewnętrzną denigrację, z coraz cięższej artylerii do mnie walą.
Białych zim, białych wierszach, złotych sierpnia pokojach, moja miłość największa nie wie nic, że jest moja. Czas ją syci jak wino, wyobraźnia upiększa moją miłość jedyną, moją miłość największą.
Niewielki pan dyrygent batutą da znak, a ona natchniona, ona Zagra tak.
Wiolonczelistka, la la la, ech, porwać ją i wia, na koniec świata. Gdy oczy lśnią, la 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 la, niech serca drżą, la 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 la, niech wiosna wkrocza, la la la, szaleje w kwiat.
Bo męska rzecz być daleko, a kobieca wiernie czekać, aż zrodzi się pod powieką i w nocach radości
La Nostra Banda.